Dzień dobry, Małgorzata Maciejuk, witam Państwa i zapraszam na Obserwator. A oto, co dzisiaj między innymi będziecie mogli Państwo zobaczyć w tym wydaniu Obserwatora. Dwie osoby w szpitalu, pięć spalonych mieszkań, szesnaście zastępów straży pożarnej w akcji gaśniczej. To bilans pożaru przy ulicy Tuwima w Słupsku. Trwa ustalanie przyczyn zdarzenia. Czy będą tablice dwujęzyczne z nazwami miejscowości na trasie kaszubskiej? Negatywną decyzję w tej sprawie wydała Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad. Poseł Konwiński nie składa broni w tej kwestii. W całym kraju protestowali dziś rolnicy indywidualni. Podczas słupskiej manifestacji przed ratuszem zgromadzeni przedstawili swoje postulaty. Kilkudziesięciu strażaków ze Słupska i powiatu przez kilka godzin walczyło z pożarem w kamienicy przy ulicy Tuwima dwa. W wyniku zdarzenia dwie osoby zostały poszkodowane i trafiły do szpitala. W poniedziałek po godzinie dwudziestej drugiej Słupska Straż Pożarna została wezwana do gaszenia pożaru mieszkania w kamienicy przy ulicy Tuwima dwa. Po przyjeździe na miejsce pierwszych zastępów okazało się, że pożarem objęte są lokale w obrębie poddasza użytkowego. Pożar był tak duży, że walczyło z nim kilkudziesięciu funkcjonariuszy z szesnastu zastępów zarówno z Państwowej Straży Pożarnej w Słupsku, jak i Ochotniczych Straży Pożarnych z całego powiatu. Dodatkowe zastępy zostały zadysponowane do zabezpieczenia operacyjnego miasta. Część mieszkańców kamienicy ewakuowała się jeszcze przed przyjazdem strażaków. Pozostali zostali ewakuowani przez pożarników ze względu na duże zagrożenie. Działania ratownicze prowadzone były głównie w obrębie trzeciej kondygnacji nadziemnej. Pożar był rozwinięty i strawił w sumie pięć mieszkań. W wyniku pożaru dwie osoby zostały poszkodowane i zabrane do słupskiego szpitala. Strażacy dogaszali i sprawdzali pogorzelisko jeszcze we wtorek rano. Jest jeszcze zbyt wcześnie, by stwierdzić, co było przyczyną powstania pożaru. To ustalą biegli. Ukazał się najnowszy ranking liceów i techników Perspektywy dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Spośród słupskich liceów najwyżej sklasyfikowano drugie L O imienia Adama Mickiewicza, które zajęło sto czterdzieste ósme miejsce w kraju. Natomiast technikum z zespołu szkół informatycznych w swojej kategorii zajęło siedemdziesiąte miejsce w kraju. To najlepszy wynik wśród słupskich szkół technicznych. Perspektywy ranking liceów i techników przygotowały już po raz dwudziesty piąty. W zestawieniu znalazło się sto liceów ogólnokształcących i pięćset techników. Organizatorzy rankingu w ocenie szkół pod uwagę brali sukcesy szkoły w olimpiadach, wyniki matury z przedmiotów obowiązkowych oraz z przedmiotów dodatkowych, a w przypadku techników również wyniki egzaminu zawodowego. Spośród słupskich ogólniaków najwyżej, bo na sto czterdziestej ósmej pozycji znalazło się drugie liceum ogólnokształcące. Ta szkoła zanotowała spory awans, bo przed rokiem została sklasyfikowana na dwieście pięćdziesiątym czwartym miejscu. Pierwsze liceum znalazło się na dwieście siedemdziesiątej pierwszej pozycji w kraju, to spadek ze sto dziewięćdziesiątego trzeciego miejsca. Piąte L O zajęło pięćset sześćdziesiąte czwarte miejsce, rok temu było na pięćset siedemdziesiątym siódmym miejscu. sześćset trzydziestą pozycję zajmuje pierwsze społeczne liceum ogólnokształcące S T O. Rok temu ta szkoła nie była klasyfikowana w rankingu. Pozostałe słupskie ogólniaki znalazły się poza najlepszym tysiącem szkół w kraju. Drugie L O otrzymało złotą tarczę, pierwsze L O srebrną tarczę, a dwa kolejne sklasyfikowane licea brązowe tarcze. Wśród techników najwyżej, bo na siedemdziesiątej pozycji w kraju znalazło się technikum w Zespole Szkół Informatycznych. Technikum numer pięć w Zespole Szkół Ekonomicznych zajęło sto pięćdziesiątą piątą pozycję. Rok temu nie zakwalifikowało się nawet do pierwszej pięćsetki. dwieście drugie miejsce po awansie z pozycji dwieście trzydziestej siódmej zajęło technikum numer cztery w Zespole Szkół Mechanicznych i Logistycznych, a dwieście szóstą pozycję zajęło technikum numer jeden z Zespołu Szkół Elektryk, które rok temu było na trzysta trzeciej pozycji. Pozostałe słupskie szkoły techniczne nie zmieściły się w gronie pięciuset najlepszych szkół w kraju. W tegorocznym zestawieniu technikum Z S I otrzymało złotą tarczę, a ekonomik, mechanik i elektryk srebrne tarcze. Sejmowa Komisja Mniejszości Narodowych i Etnicznych jednogłośnie przyjęła propozycję zgłoszoną przez słupskiego posła Platformy Obywatelskiej Zbigniewa Konwińskiego w sprawie tablic dwujęzycznych na odcinku trasy kaszubskiej w ciągu drogi ekspresowej S sześć. Dezyderat trafi teraz do ministra infrastruktury. W piśmie chodzi o umieszczenie tablic dwujęzycznych w języku polskim i kaszubskim na otwartej pod koniec grudnia ubiegłego roku trasie kaszubskiej, czyli czterdziestokilometrowym odcinku drogi ekspresowej S sześć. Jak czytamy w dokumencie, przebiega ona przez północne tereny Pojezierza Kaszubskiego, zamieszkiwanego od wieków przez Kaszubów, posługujących się językiem kaszubskim o ustawowym statusie języka regionalnego. Niezrozumiały dla komisji jest fakt, że Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad odrzuca oczekiwania ludności kaszubskiej zgodnie z obowiązującym prawem, by na tak zwanej trasie kaszubskiej umieścić dwujęzyczne tablice z nazwami miejscowości w języku polskim i kaszubskim, motywując to względami bezpieczeństwa. Dlatego Sejmowa Komisja Mniejszości Narodowych i Etnicznych zwróciła się z apelem do ministra infrastruktury o zmianę decyzji Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad w sprawie umieszczenia tablic dwujęzycznych na drodze S sześć w obrębie gmin kaszubskich wpisanych do rejestru prowadzonego przez ministra spraw wewnętrznych i administracji, na terenie których używane są nazwy w języku kaszubskim. Zdaniem komisji zmiana tej decyzji wpłynie pozytywnie na ochronę języka i kultury kaszubskiej.
Na siedemnasty dzień stycznia N S Z Z Solidarność Rolników Indywidualnych zaplanowała ogólnopolski protest w związku z sytuacją w rolnictwie w naszym kraju. Rolnicy ze Słupska i okolic również przyłączyli się do tej manifestacji. Wyrazili swój sprzeciw między innymi wobec niekontrolowanemu napływowi zbóż z Ukrainy. Przedstawiciele Solidarności przedstawili swoje postulaty podczas zgromadzenia przed słupskim ratuszem.
Pierwszy postulat to jest całkowity zakaz importu zboża z Ukrainy do Polski. Całkowity, czyli w ogóle do Polski nie powinno wpływać żadne zboże z Ukrainy, ewentualnie przejeżdżać przez Polskę. To jest pierwszy nas, nasz postulat. Natychmiastowe uruchomienie skupu interwencyjnego zbóż przez Krajową Grupę Spożywczą po średniej rocznej cenie z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Głównego Urzędu Statystycznego, ochrona gospodarstw rodzinnych, zawieszenie wdrażania tak zwanego Zielonego Ładu z wszystkimi jego konsekwencjami, wprowadzenie klauzuli ochrony przez Komisję Europejską na podstawie rozporządzenia Unii Unii Europejskiej osiemset siedemdziesiąt przez dwa tysiące dwadzieścia dwa, utrzymanie opłacalności produkcji rolniczej poprzez wprowadzenie paliwa rolniczego na wzór krajów Unii Europejskiej, obniżenie cen nawozów azotowych do poziomu z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Ja tylko powiem, że zboże dzisiaj chyba jest na poziomie z roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, bo, bo cena żyta czy pszenicy koło tysiąca złotych jak się kręci, no to nie ma tu o czym rozmawiać. No dlatego te ceny też, krajówka mówiła dwa i pół tysiąca złotych, to jest też jeszcze ekstremalna cena. My mówimy cena z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Gaz dzisiaj jest po cenie przed wojny, po cenie, kiedy nawóz był po tysiąc złotych, także liczymy na duże obniżki i zmniejszenie cen energii dla gospodarstw rolnych, pomoc ekonomiczna gospodarstwom rolnym dotkniętym klęskami żywiołowymi. To są postulaty, które my jako rolnicy powiatu słupskiego składamy.
Manifestanci ruszyli spod Placu Zwycięstwa pod biuro poselskie rzecznika rządu Piotra Müllera, którego nie zastali na miejscu. Solidarność rolników indywidualnych nie wyklucza dalszych protestów, jak mówią, w obronie interesów polskiego rolnictwa. Do dziesiątego lutego bieżącego roku właściciele nieruchomości w Ustce zobowiązani są do złożenia deklaracji dotyczącej opłaty za wywóz odpadów. Seniorzy, którzy mają problem z wypełnieniem deklaracji, mogą skorzystać z pomocy w Urzędzie Miasta. Każdy właściciel nieruchomości objęty gminnym systemem gospodarki odpadami komunalnymi w Ustce zobowiązany jest złożyć deklarację o wysokości opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi za rok dwa tysiące dwudziesty trzeci.
Tę deklarację składacie Państwo na podstawie zużycia wody, która, którą to informację z, ze spółki Wodociągi pewnie Już mieszkańcy otrzymują. Na podstawie zużycia wody można wypełnić deklarację. Na naszej stronie stworzyliśmy nową zakładkę odpady komunalne i tam znajdą Państwo wzory i informacje, jak poprawnie wypełnić tą deklarację.
Mieszkańcy Ustki powyżej sześćdziesiątego roku życia w terminie od szesnastego stycznia mogą skorzystać z pomocy w sprawdzeniu poprawności wypełnienia deklaracji. Urzędnicy czekają na seniorów w Wydziale Gospodarki Komunalnej i Ochrony Środowiska w pokoju numer trzysta siedem w następujących godzinach. W poniedziałki od godziny jedenastej trzydzieści do piętnastej trzydzieści, natomiast we wtorki, środy, czwartki od godziny dziewiątej do godziny trzynastej. Informacja z Ustki kończy dzisiejsze wydanie Obserwatora. Na kolejne zapraszam już jutro w imieniu Daniela Kluska. A ja dziękuję za uwagę i do zobaczenia.